Nazywam się Karolina Ćwiek-Rogalska i pracuję w Instytucie Slawistyki Polskiej Akademii Nauk. Jestem etnografką i bohemistką i zajmuję się terenami, na których po roku 1945 doszło do wymiany ludności w Europie Środkowej. Czyli interesują mnie te obszary, z których wysiedlono społeczności niemieckie i niemieckojęzyczne, a na ich miejsce przyszli nowi mieszkańcy. Moją inspiracją do zajęcia się tym tematem była też moja osobista historia rodzinna. Jestem wnuczką osadników na tak zwanych ziemiach odzyskanych. Moi dziadkowie przyjechali tam w roku 1945 na Pomorze Środkowe z tak zwanej centrali i zawsze zastanawiało mnie to, jak moja historia rodzinna wygląda też na tle innych. Czy innym przydarzyło się to samo, jak to odbierają. Jako etnografka rozmawiam też przede wszystkim z ludźmi i te rozmowy bardzo wiele mi dają, nie tylko naukowo, ale również sprzyjają dalszemu rozwojowi i stawianiu kolejnych pytań. Ta historia ważna jest nie tylko dla współczesnych mieszkańców terenów postprzesiedleniowych. Proszę zobaczyć, jakie jest najbardziej ziemioodzyskańcze miejsce w Warszawie. Kiedy staniemy na schodach dawnego domu partii i uświadomimy sobie, że schody te pochodzą z dawnego mauzoleum Hindenburga i przyjechały spod Olsztynka, a patrzymy na napis „Cały naród buduje swoją stolicę”, budując ją częściowo z materiałów przywiezionych z tzw. ziem odzyskanych, a po drugiej ręce mamy Galerię Sztuki Średniowiecznej Muzeum Narodowego, w którym większość eksponatów pochodzi z Wrocławia i Gdańska. Grant ERC przede wszystkim umożliwił mi stworzenie zespołu, którym kieruję. Jest to zespół, w którym pracują osoby z różnym doświadczeniem, zarówno jeżeli chodzi o dyscyplinę naukową, którą reprezentują, jak i pochodzenie, ponieważ pracujemy w zespole polsko-czesko-słowackim. To, co jest dla mnie również bardzo ważne, to to, że mogłam zacząć realizować badania terenowe, które właściwie dzięki finansowaniu właśnie przez ERC nie są ograniczone czasowo, czyli możemy faktycznie spędzać bardzo dużo, dużo czasu w jednym miejscu, które staramy się dokładnie poznać. Dzięki temu, że grant ERC zapewnił mi też widzialność, miałam możliwość wzięcia udziału w wielu ciekawych przedsięwzięciach. Między innymi w podcastach naukowych, ale też w artykułach popularno-naukowych i wreszcie w wykładach prowadzonych dla szerokiej publiczności. W wolnym czasie bardzo lubię spacerować. Sprzyja temu też miejsce, w którym mieszkam, ponieważ mieszkam w Międzylesiu, ale również bardzo często wędruję po Pomorzu i Karkonoszach, które są moimi terenami badawczymi. Moim największym marzeniem naukowym jest stabilne finansowanie polskiej nauki na poziomie 2% PKB lub więcej.